Cześć, mam na imię Monika. Witajcie na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na haul z Greenpointu. Zamówiłam sporo sukienek i sporo fajnych ubrań, zresztą zobaczcie same. A jeżeli lubicie tego typu filmy, zapraszam Was do subskrypcji i kliknięcia dzwoneczka, żebyście zostały ze mną na dłużej i były zawsze na bieżąco. Zaczynam od sukienki. A jakże bardzo lubię sukienki, bardzo lubię ten krój. Także to jest mój krój numer 1 w ciągu <laughs> ostatnich 2 lat i mam takich sukienek już kilka, co nie znaczy, że nie interesuję się kolejnymi. Na sobie mam sukienkę wykonaną w 100% z wiskozy, mam rozmiar 36. Uważam, że ten rozmiar jest dobry. Jak widzicie, długość to takie 7/8 i uważam, że wygląda to fajnie. Przy moim wzroście 1,60 m nie jest źle. Tak to ujmijmy. Ogólnie rozmiar jest dobry, tutaj nigdzie w ramionach mnie nie uwiera. Także spoko, już Wam pokazuję. W czarne kropki. Wygląda, jakby była lniana, ale to jest wiskoza. Ona dodatkowo tutaj na tej wysokości ma, jak to się nazywa? Takie do zapinania, wiecie, nie guziczek. <laughs> Zatrzask. Ma zatrzask. Ale powiem Wam z historii użytkowania zatrzasku poprzedniej mojej sukienki z Greenpointa, która ma już rok i chodzę w niej bardzo, bardzo często, to czasami ten zatrzask się rozpina. On jest chyba po prostu za mały, albo powinni dawać dwa, albo to ja jestem jakaś niegabarytowa. W każdym razie tamta sukienka również jest dobra rozmiarowo, ale po prostu w trakcie użytkowania on lubi się rozpiąć i widać trochę za dużo moim skromnym zdaniem, ale tak poza tym jest ok. Także tak się prezentuje. Bardzo lubię tego typu sukienki. One nie mają kieszeni i zobaczycie ich tutaj kilka. Kolejna sukienka o tym samym kroju i o tej samej fakturze. Tutaj również mamy wiskozę, która łudząco jest podobna do lnu. Z tym, że wiadomo, w odczuciu to już jest taka wiskoza, a nie len, czyli bardziej taki miękki i lejący materiał. Ta sukienka się jakoś specjalnie nie gniecie, z tego co widzę, tak jak one przyszły, są w miarę w dobrym stanie. No i co? Po prostu inny <laughs> wzór, ale ten sam rozmiar. Wszystkie moje wymiary i linki do tych wszystkich rzeczy, które Wam pokazuję, zawsze są umieszczone pod filmem i tam Was zapraszam. Te sukienki kosztowały około 179 zł, do 200, zależy tam która z nich, natomiast powchodziły wyprzedaże, także podejrzewam, że te ceny są już nieaktualne, więc z grubsza mogę Wam tylko mówić <laughs> ceny wyjściowe. Teraz powinno być już taniej. Nie wiem, co myślicie o takim bardziej florystycznym motywie.
Chyba jednak te grochy bardziej mnie przekonują. Natomiast dla zwolenniczek właśnie roślinnych motywów to myślę, że sukienka jest bardzo fajna. Przy tym rozmiarze 36 ona nie jest nigdzie opięta, ale jest dopasowana, co mi się bardzo podoba. Mam sukienkę od nich w tym kroju w rozmiarze 34 i ona jest po prostu bardziej dopasowana. Natomiast nie jest zbyt obcisła, a ta jest po prostu ciut luźniejsza, ale nadal trzyma ładnie fason i podkreśla walory figury. Zmiana fasonu sukienki. Jak widzicie, zeberka, bo to chyba jest zeberka. Sukienka wykonana w 55% z lnu, a reszta to wiskoza. W dodatku mam na sobie rozmiar 36 i uważam, że jest to dobry rozmiar. Ma bardzo fajny pasek, także pasek jest też na plus. <laughs> Sama sukienka, jak widzicie, ma tutaj rozcięcie z przodu, ona nigdzie nie jest zapinana. Wsuwacie ją po prostu na siebie przez górę, bo przez dół to przynajmniej u mnie nie przejdzie. <laughs> Że może u Was ona z tyłu nie ma dekoltu. O, tak się prezentuje. Pokażę Wam materiał z bliska. Bardzo ładna, ma kieszenie. Także kieszenie super. Taki styl a la safari. Ja tutaj widzę kapelusz. Te buty to niekoniecznie, <laughs> ale jakieś takie właśnie w beżowym czy brązowym kolorze. Myślę, że byłyby fajne. Jakieś espadrylki i by było super. Także sukienka generalnie mi się podoba. Rozmiar 36 jest na mnie odpowiedni. Już Wam pokażę jeszcze jedną sukienkę, <laughs> ale już nie na sobie. To czarna sukienka o takim fasonie jak te dwie poprzednie. Natomiast nie było rozmiarów, więc wzięłam 36, 34, przepraszam, mając nadzieję, że się zmieszczę. I nie będę tutaj kryć, że się po prostu nie zmieściłam. Jest wykonana w 100% z bawełny i nie jest elastyczna w ogóle, także nie ma opcji dociągnąć. Ja się tu nie jestem w stanie zapiąć w tym miejscu. Także no jakbym na siłę się bardzo starała, to może bym się zapięła, ale po prostu jest za mała. I tyle. Natomiast samo wykonanie jest bardzo fajne. Ona przyszła dosyć zmięta i myślę, że ta bawełna może się trochę gnieść. Już Wam jeszcze powiem, czego nie widać na zdjęciach. Ma podszewkę. To jest haft angielski, była chyba jeszcze biała, ale to już w ogóle nie było rozmiaru, więc wzięłam to, co jest. O, tutaj ma te takie dziurki charakterystyczne dla tego haftu, zapinana na guziczki takie drewniane, zapinana pod biustem, także identyczny fason jak te dwie poprzednie, tylko po prostu za mała, przez co nie mogę Wam jej pokazać.
Na mnie kolejna sukienka, która się składa w 55% z lnu i 45% z wiskozy. Mam na sobie ponownie rozmiar 38, bo nie było 36. I znów jestem zadowolona z tego faktu, bo 36 po prostu byłby na mnie za mały. Założyłam do niej sobie swój pasek, dlatego że ona jest bez paska. A tamten pasek znowu na tej zeberkę był idealny i żałuję, że go nie mogę kupić oddzielnie. Ta już nie ma kieszeni. Jak widzicie, dekolt bardzo, bardzo mały, także jeżeli lubicie takie, to będziecie zadowolone. Z tyłu jest zapinana na jeden guziczek, taki wiecie, na gumeczce. O, tak się prezentuje. Tak. I nie ma dekoltu z tyłu. Także coś takiego. Bardzo ładne kropeczki. Ja lubię kropki. W ogóle lubię wzory. Także, <laughs> no cóż, takie ubranka często wybieram, które też mają jakiś delikatny wzór albo zupełnie niedelikatny. Tak też się zdarza. Jeszcze Wam pokażę z bliska. Aha, odejmiemy ten pasek. Tak się prezentuje bez paska. Na mojej figurze nie wypada tak, że jest zupełnie prosta. No gdzieś tam delikatne taliowanie na niej jest, ale nie jakieś mocne. Także taka. Kolejna lniana sukienka. 55% len, 45% wiskoza. Mam na sobie rozmiar 36 i jest to dobry rozmiar. Ona jest dosyć ciężka, tak w porównaniu z tamtymi, także tutaj jest troszeczkę grubszy materiał, długi rękaw, jak widzicie kolor fuksjowy, przy 1,60 m to jest takie 3/4 mniej więcej. Zapinana jest po całości na guziki, także możecie ją sobie rozpiąć, żeby założyć albo nawet nosić jako takie, wiecie, wdzianko. Po prostu na siebie narzucić. Ma tutaj pasek. I ten pasek jest wszyty po bokach, także nie da się go zniwelować. Ma kieszenie, już Wam ten pasek rozepnę, rozwiążę znaczy, bo myślę, że spokojnie można go z tyłu sobie zawiązać, albo go można sobie obwiązać, żeby troszeczkę zmieniać wygląd tej sukienki. Natomiast pozbyć się nie da, <laughs> musi tutaj zostać, bo jest po prostu wszyty po bokach. Także taka sukienka nawet by mi się bardziej podobała może w takiej wersji niż to, co miałam na początku. Natomiast modelka, z czego wiem, była <laughs> zawiązana prawidłowo, czyli z przodu. Natomiast dla mnie to spokojnie czy na tył. Jak widzicie, opcji jest wiele. Sukienka koszulowa, ona ma rozcięcie przy moim wzroście na wysokości kolana. Także jeżeli jesteście trochę wyższe, to będzie wypadać wyżej, ale nie będzie zbyt wiele pokazywać, co moim zdaniem jest na plus. No, niezawiązana, jak widzicie, prezentuje się trochę gorzej. Natomiast ten materiał jest przyjemny dla skóry.
I ładnie się układa. Kolor jest dosyć mocny. Ja szczerze mówiąc nie preferuję aż tak mocnych kolorów, natomiast ta, nie wiem, ma coś w sobie. Może ten krój ma po prostu w sobie coś takiego wow, że musiałam ją przymierzyć i będę ją rozważać, bo na przykład tak jak widzę się tutaj w lustrze, także tak patrzę trochę na Was, trochę do lustra, to widzę, że nie wygląda źle. Albo to lustro kłamie, co się pewnie okaże, jak <laughs> będę potem ten film montować i dopiero mogę być załamana. To w zasadzie jest koniec sukienek, a to, co widzicie na mnie, to jest tunika. Tylko że przy 1,60 m może spokojnie służyć za sukienkę i dlatego tak właśnie tą tunikę postanowiłam Wam zaprezentować. Założyłam sobie do niej pasek, zaraz go <laughs> będę ściągać. 55% lnu, 45% wiskozy i rozmiar 36. Jest to dobry rozmiar. Dodatkowo ta tunika ma tutaj opcję podwinięcia rękawka. Możecie sobie tutaj na guziczek ją zapiąć. Wkłada się ją przez głowę, także nie ma nigdzie żadnych zapięć. O, już Wam pokazuję. Kolor żółty, taki ciemnożółty, także to nie jest kolor jaskrawy. Len i to po prostu widać i to po prostu czuć. Ona jest z przodu ciuteczkę krótsza, a z tyłu dłuższa. Także tak się właśnie prezentuje. Osobiście uważam, że przynajmniej jak na moje preferencje to trochę przykrótka jak na sukienkę. Natomiast bardziej jako faktycznie tunika do czegoś raczej jasnego, bo ja tak się nie ubieram, że na przykład bym do tego założyła coś czarnego na dół. Po prostu wolę być cała jasna albo cała ciemna. Ale o tym, jeżeli chcecie, <laughs> mogę Wam nagrać film, jakie mam po prostu swoje zasady ubierania, jeżeli Wam się to podoba, jeśli Was to interesuje. Natomiast sama sukienka w sobie bardzo fajna, znaczy się tunika. Także jeszcze dziewczyny mniej, niższe niż 1,60 m to już zupełnie spokojnie jako sukienkę. I prezentuję ją solo, tak jak jest sprzedawana, czyli bez paska. Także tutaj widzicie, jest dużo materiału, on dosyć ładnie opływa sylwetkę. Uważam, że rozmiar 36 jest dobry, dekolt nie jest za głęboki. No nie wiem, po prostu jest spoko. Zmiana. Już bez sukienek teraz. <laughs> Pora na spodnie. Mam na sobie białe spodnie, 55% lnu, 45% wiskozy, rozmiar 38. One kosztowały chyba 150 zł, coś takiego, ale jak już mówiłam, linki będą w opisie. Rozmiar uważam, że jest na mnie dobry, 36 byłyby zdecydowanie za małe. One mają z przodu kieszenie i te kieszenie przebijają i widać je strasznie. Także tutaj ratunek pod tytułem krawcowa, która się pozbędzie tych kieszeni. Przynajmniej jak dla mnie, bo <laughs> nie lubię takiego efektu. Dodatkowo są zawiązywane na taki ala paseczek, coś takiego.
Z tyłu guma, zapinane na zamek, co jest dla mnie ważne. Przy moim wzroście, przy mojej figurze wychodzi tu po prostu wysoki stan, ponad pępek, taki stan, jaki lubię. Przy 1,60 m długość do kostki, czyli również plus. Bardzo fajne, bardzo przyjemny materiał. Do tego mam założoną koszulę w rozmiarze 34. Ona jest wykonana w 80% z wiskozy i 20% z poliamidu. Taka szeroka, oversize'owa koszula, zaraz Wam pokażę, jak ona <laughs> wygląda naprawdę, bo ja ją sobie tutaj dosyć ścisnęłam, bo po prostu bardziej preferuję rzeczy dopasowane. Natomiast uznałam, że jest po prostu ciekawa. Jak widzicie, wzór zeberki pokrywa się z wzorem paska i pokrywa się z wzorem sukienek. Także w Greenpoincie tak jest, że jak pojawia się jakiś wzór, to pojawia się na wielu ubraniach. Więc jeżeli Wam się na przykład podoba na koszuli, to spokojnie, a nie lubicie koszul, to spokojnie <laughs> możecie sobie na przykład kupić taką sukienkę czy spódnicę, bo bodajże spódnice też były. Koszula jest rozpinana, komfortowa. Już Wam pokazuję. O, szeroka. Powiedziałabym, że nawet trochę męska. Jeżeli chodzi o ramiona, no to jak widzicie taki ala nietoperz. Szeroka bardzo, to jest rozmiar 34. Także cały czas rozmiar 34. Rękaw sięga tutaj do łokcia. Dekolt sobie poszerzacie, guziki są kryte. Także taka, myślę, że można z nią wiele rzeczy robić. Ten materiał też się jakoś nie gniecie, nie prześwituje, także całkiem, całkiem spoko. Mam na sobie jeansową spódnicę w rozmiarze 36. To jest bawełna bodajże z elastanem. Nie znalazłam tutaj składu, ale pamiętam, że patrzyłam na stronę. Ona ma tutaj dodatkowo szlufki, także jakiś cienki pasek można przez nią przeciągnąć. Przy rozmiarze 36 zakładanie wyglądało tak, że ledwo ją przecisnęłam przez biodra, natomiast tutaj w talii jest dobra i dlatego moim zdaniem fajnie wygląda, no bo tworzy tą figurę klepsydry. To mi się podoba. Jeżeli chodzi o koszulkę, którą mam na sobie, to jest to rozmiar 38. Ona jest wykonana bodajże w 90% z bawełny, a reszta to jest elastan. Już Wam pokażę ją z bliska, żółta. O, taka w ramionkach. I ona jest dosyć dopasowana i jest długa. Ech. Wersja z prezentacją po prostu <laughs> koszulki. Koszulka, jak widzicie, nie jest jakaś bardzo obszerna, ale jest dosyć dopasowana i długa. Także to jest po prostu długa koszulka. Jeżeli szukacie czegoś długiego, no to czemu nie? Z tyłu już Wam pokazuję, bo z tyłu ma taki dekolt jak z przodu.
Coś żółtego, całkiem fajne. Kolejna spódnica, również jeansowa. Tutaj mamy 97% bawełny, 3% elastanu. Mam na sobie rozmiar 38 i rozmiar 36 nie przeszedłby przez biodra. Także tutaj musi być 38, natomiast jeżeli chodzi o talię, no to jest tutaj jednak trochę luzu i wolałabym, żeby tutaj było mniej, a tutaj było ciut więcej, tak jak było w tamtej spódnicy, gdzie tutaj była dopasowana, ale nie obcisła, natomiast tutaj była obcisła, a ta trochę na odwrót, także uważam, że jest to zdecydowanie nie spódnica na moją sylwetkę. Natomiast sama w sobie jest fajna, materiał nie jest gruby, ma kieszenie, ma miejsce na pasek. Ja tutaj cały czas kontroluję to, słuchajcie, w lustrze, żebym niczego nie zapomniała dodać. Z tyłu ma delikatny rozporek, ma kieszenie. Ten zamek jest dosyć krótki, także moim zdaniem wygląda fajnie, że nie macie, wiecie, takiego <laughs> kawała zamka, tylko jest rzeczywiście ładnie wykonana. Ja bym tutaj dodała ewentualnie z tych rzeczy, które tutaj miałam i mierzyłam, od spodni ten taki paseczek fajnie by wyglądał. Także oliwkowy taki bardziej podchodzący w szary, ale bardzo ładny kolor i generalnie spódnica całkiem fajna, tylko tak jak mówię, dla mojej figury nie do końca, bo tu jest troszkę za dużo, a tu jest troszkę za mało. Co sądzicie o tym zamówieniu? Co myślicie w ogóle o Greenpoincie? Czy kupujecie i przede wszystkim, czy się skusicie na wyprzedaże, bo wyprzedaże już wchodzą. Ja mam problem troszeczkę z rozmiarami, bo zamawiałam tutaj wiele rzeczy i się okazało, że <laughs> niestety niektórych rozmiarów nie było, a koniecznie chciałam to zamówić. Piszcie też, co myślicie o tych haulach. Czy może coś tutaj trzeba jeszcze dopracować, bo przyznam Wam, że nagrywam w nowej scenerii po raz pierwszy i jeszcze nie wszystko mam dograne. Bądźcie ze mną, zapraszam Was na kolejne filmy. Do zobaczenia!